Cześć, tu Piotr. Witam w Disciples 2. Wybaczcie, że brzmiało to pewnie dosyć dziwnie, ale nie przedłużajmy bez sensu tego wstępu, tylko rozpoczynajmy naszą przygodę z Mietkiem. Zacznijmy od przydzielenia oczywiście artefaktów, butów i wszystkich innych potrzebnych bardziej i mniej przedmiotów oraz zastanowieniem się nad tym, co my właściwie chcemy u Mietka widzieć. No niestety 5 pustelników raczej bym nie widział u siebie. Alchemik jest dostępny. Jest dostępny góral i miotacz płomieni. Problem z alchemikiem jest taki, że jednak wzmacniacze druidowi, druidka, arcydruidka działają lepiej, bo są przed Mietkiem i mogą dać mu atak za 300 obrażeń. Alchemik nie jest w stanie tego zrobić. Więc szczerze mówiąc, myślę, że zostawię tutaj miotacza płomieni, wezmę alchemika, wezmę górala, zrobię lekko stopego i górskiego olbrzyma. I olbrzyma wyszkolimy w synka, lekko stopego w arcydruidkę, górala pustelnika. Alchemik zostanie sobą, a Mietka wyszkolimy w lepszego Mietka. I tak mniej więcej będzie to się toczyć, więc zakładam, że lekko stopy awansuje pierwszy, góral awansuje na końcu. I do górala potrzebujemy po prostu 3 dni i 2200 złota. No a reszta to tam będzie szła jak będzie szła. O, i mamy królową Jatahali, ale wolałbym się raczej nią na razie nie ruszać, więc powoli może wyjdźmy z bazy. No, trzeba uważać, bo Mietek nie ma tutaj takich możliwości one-shotowania jak w poprzednich misjach, bo lekko stopy nie zwiększą obrażeń do 300. Do tego będziemy potrzebowali chyba druidki niestety, nawet nowicjusz nie wystarczy z tego co mi się wydaje. No nie, potrzebowalibyśmy mieć 200 obrażeń na Mietku, a nie mamy 200. Więc powoli. Ogr na wyższym poziomie. Czempion orków. Jesteś twardszy niż górski olbrzym, to należy pamiętać. Należy też znaleźć jakiś sklep. Dobra, na razie cię ominę. Trochę boję się wchodzić tak bez żadnej znajomości, co jest w środku, co nas w środku czeka do ruin, bo nie wiem, co tam się może znajdować. To jest chyba ok. Orki powinny być one-shotowane, bo są bez poziomu.
Champion zada obrażenia raz, gobliny będą zniszczone. Chwila, tutaj F2 to jest. Ostatnio w różne gry gram, w każdej grze jest inny skrót do szybkiego zapisu. Znaczy zazwyczaj jest to F5, ale tutaj jest to F2. Tak, wszystko poza tym zejdzie. Tutaj górski będzie tankował. Oczywiście wzmocnienie działa tylko na jeden atak. Okej, dodatkowy atak, dmuchaj. Jak wyszkolimy już do... Okej, to aż tyle. Czy to było do przewidzenia w sumie? Okej, no tutaj jest pojedynczy troll, to jest taka w miarę mało ekspowa walka. Dobra, ja ta Hali. Tobą boję się trochę łazić, no bo jesteś jednak pewnie potrzebna żywa nam. No ale załóżmy, że możesz trochę pozwiadować. Później damy ci armię oczywiście, ale później. Możesz na razie wziąć tego miotacza płomieni. Halo? Nie mogę tego potwierdzić. O, okej. No, panie Disciples. O! Okej. Okej. No, Disciples, panie Disciples 2. Powrót Galleana. Proszę mi tutaj nie świrować już. Dobra. Mietku. Mietku, ty mój ulubieńcze. Wybudujmy domek w stolicy i ruszajmy. Ech, no chyba chcemy tu wejść. Olbrzym trochę oberwie, ale nie mam za bardzo innego wyboru. Znaczy on tu nie umrze. No co, brawo Piotrze, przecież on tu umrze. Och, Mietek będzie musiał go wyleczyć. Dobra, i tak wzmocni Mietka, bo to alchemik da mu drugi ruch. Nie chcę tracić tutaj expa. A to bez sensu. Nie no, da rady, ma dwa ataki. Bij, bo i tak nie przeżyjesz tego. Nie, nie ma wzmocnienia, zmarnowało się. Okej, czyli to tak działa. To nie starczy. Czyli ten potion był zmarnowany. Nie mamy obrażeń. Ha. No strollowałem nieźle.
Nie, nie pokonamy tego bez wyleczenia. To wystarczy. Dobra. Miejmy to za sobą. Alchemik level up. Ok, ty będziesz levelować bardzo szybko, czyli niedługo nie będziesz miała już problemów ze zdrowiem, to fajnie. Czeka nas jeszcze daleka droga, nim stawimy czoła Mortis. Przygotujmy się na ciężką przeprawę. Dalej na południe jest sklep, w którym uzupełnimy zapasy. Super. Tego właśnie potrzebowałem. My ogólnie jesteśmy w... Nie jesteśmy w żadnym rogu, jesteśmy na górze. Nie, jesteśmy po prawej, ale nie do końca w rogu. Nie do końca w rogu prawym, jesteśmy w prawej górze takiej.
Jestem!
Jesteś. Jesteśmy w prawogórnej, na prawogórnej ścianie. Okej, tu możesz dojść bezpiecznie, ale zajmie to 7 tur, więc myślę, że nie będziemy tego robić. Weź ten skarb na razie. Szukajmy ewentualnych rzeczy na sprzedaż. Ktoś mi tam zaspoilerował, że ta ochrona przed umysłem się przyda na ostatnią walkę. No więc wykorzystam to i tak bym raczej nie sprzedawał tego zwoju, bo zazwyczaj przeciwnicy ostatecznie mają jakieś ciekawe umiejętności, tak jak ostatnio był ten Nebiros, tak? Ochrona przed orężem blokowała pierwszy atak i ochrona przed umysłem zablokowałaby ten paraliż, ale nie miałem many. Chyba tak to wyglądało. Więc niestety musiałem obejść się smakiem i dlatego było tak ciężko.
Czego?
Dobra, Górski już żyje w pełni sił. Nie mamy pieniędzy.
W imię Wotana!
Ech, to żadna nowość dla nas oczywiście. Tutaj mamy drugopoziomowe czary. Tak, mamy żeglugę, to mogę sobie użyć i popłynąć, poszukać sklepu. Żeby sprzedać tę różdżkę zmierzchu za 1200 sztuk złota. To jest mana śmierci. Wilki. Nie wiem, ile macie życia. To jest sklep magiczny. A to mnie mało interesuje. Tu jest dwór. To jest miasto. Już mamy nowicjusza, więc to już jest zupełnie inna liga zwiększenia obrażeń, trzeba pamiętać. Zaraz, ty levelujesz zaraz razem z Górskim Olbrzymem. Dobra, to mówię, potrzebuję różdżkę sprzedać i będę mógł sobie was levelować bez problemu. Wy macie około 400 życia. To na dwa hity. I nie ma obrony, więc się wyregenerujemy. W sensie nie ma obrony środkowej. Dobra, powinno być ok.
Powinniśmy dać radę. Nowicjusz wzmacnia już do 100, 258. Macie 300 życia, dobra. Mhm. Dobra. Zaraz. Nie, 89, super. Idealnie. Nic nie robisz, ty możesz... A, Mietek przecież ma 3 ataki tutaj. Zapominam ciągle o tym dodatkowym ataku, a to jest jednak na pewno dużo lepszy niż jakiś miotacz płomieni. 113. Okej. Dobra, miasto jest nasze. Teraz będziemy mogli tędy przejść, ale gdzie jest ten sklep na południu? Kurczę, to mnie zastanawia. Boję się trochę o jakieś neutralne stworzenia, no ale biegnij tam, Jatahali. Najwyżej będziemy wczytywać. I nie będziemy wczytywać autosave'a, bo autosave nam nic nie da, bo autosave będzie jak to będziesz miał 0 ruchu, więc musimy zapisywać przed ruchem Jatahali. Na wszelki wypadek myślę, że się opłaci. Tak trochę dla bezpieczeństwa jednak tak robić. Ale to już bardziej głębiej. Bardziej głębiej. No głębiej jak będziemy królową, to będzie ona potrzebowała trochę bardziej ostrożnego podejścia. O, może tak to nazwę. Dobra, teraz robimy budynek ten. Trzeba by jakieś ruiny zwiedzić albo znaleźć sklep.
Czego?
Mietku, bo ty potrzebujesz 133, ty potrzebujesz 180 jakieś. O, książka. Księga Wojny. Fajna rzecz, tylko mamy to coś. Mistrza oręża, to chyba się wyklucza. Nie wiem, czy się wyklucza.
Czego?
Powiedz mi ktoś.
Na chwałę klanu!
Tu mogłem chyba zdjąć buty. Jezus Maria. Dobra. 90 to będzie 33. Eliksir nietykalności, okej. Rzecz zdecydowanie przydatna na przyszłość. To może niekoniecznie, bo to są jakieś wodze, one są szybkie, zbiry też są szybkie. No trochę się plączę po tej mapie.
Czego?
Dobra, może jednak trzeba wejść do którejś z tych ruin i po prostu mieć za sobą już to zarabianie. Bo teraz nie będę miał jeszcze na budynek dla tej, do druidki. I trzeba też popatrzeć na górala. Góral potrzebuje 1500, coś takiego. O, Imperium. Imperium kontratakuje. Tylko nie to. Muszę się tam niezwłocznie udać. I uciekać królową oczywiście. O! Krasnoludy, czy słudzy Mortis dotarli już do waszych brzegów? Ścigamy ich, gdyż mogli uprowadzić jednego z naszych proroków, który jest nam bardzo drogi. Uprowadzony przez nieumarłych? A co łączy hordy nieumarłych z waszą religią? Więcej niż myślisz. Mortis była niegdyś władała elfami u boku Galleana, zwała się wtedy Saloniel. Była piękna, potężna, a nasza elficka bogini, bogini życia. Bez wątpienia twoje wyobrażenie o walce Galleana z Wotanem różni się od mojego, jednak dobrze wiemy, co nastąpiło później. Utrata męża zepsuła duszę Mortis, teraz nienawidzi mego ludu, tych, których onegdaj kochała i chroniła. Chyba widzieliśmy proroka, którego szukasz. Napotkaliśmy istotę twierdzącą, że jest synem Galleana, ale to nie był dobry człowiek. Jego dusza i ciało były chore. O nie, a więc to prawda. Docierały do was pogłoski o losie Lachlana, ale docierały do nas pogłoski o losie Lachlana, ale braliśmy je za podstępne próby zwodzenia nas. Błagam, musisz przekazać to naszej królowej. Ruszaj na południe, tam znajdziesz mój lud. Ale biega. Się upewnić, że pobiegnie do miejsca, gdzie nie będzie go widać, żeby sobie zniknął. Dobra, no Clovis. Zaraz pożeglujemy cię, Mietku. Ten gość może być silny, to jest problem. O, ty jesteś rany, ty nie masz budynku do siebie. Dobra, ale trzeba robić, co trzeba robić. Po prostu żegluga. Dam nam moc Witara, bo brakuje Mietkowi trochę do 300. Z tym dalej będzie chyba brakowało. Tak, ale dużo mniej. Weź tę skrzynkę po drodze. Albo może biegnij tak, bo tędy chcesz biec. Tędy? Tak, weź skrzynkę po drodze, bo czemu nie? Zebranie skrzynki jest darmowe, ochrona przed ogniem. No to jest trochę nie po drodze. Dobra, biegnij tutaj. Weź tę skrzynkę spokojnie, dasz radę z żeglugą. O, super.
No kolejne pieniążki, tylko nadal brakuje nam gdzie ich sprzedać. Gdzie sprzedać te pieniążki? Okej, wy nie jesteście groźni. Powiedziałbym, że nie jesteście zbyt groźni, ale nie jesteście groźni w ogóle. Nie dla mojej armii, uciekacie sobie, dobra. Tutaj olbrzym powinien już dostać ewolucję, ty oczywiście dostaniesz plusik, ale niewielki.
Nie, tylko nie
Więc nie boli aż tak bardzo. I co dalej? O, wow. Och, początkowe eliksiry z Imperium, jak dobrze. Ty jeszcze trochę, ty nie potrzebujesz, ty nie potrzebujesz, ty 1100. Okej.
Na chwałę przodków!
Jatahali. O, kolejne pieniążki. Nie zapomnę o tym. Tylko znaleźć sklep teraz. Chociaż w sumie zaraz nie będziemy tego potrzebowali. Jak będziemy mieli już budynek do druidki i druidkę, to potem... Nie no, 1000 expa to mało. A teraz trzeba robić pustelnika już. No, pustelnik teraz jest najbliżej. A pustelnik jest o tyle problematyczny, że potrzeba mu wybudować kilka budynków, co oczywiście trwa kilka dni. Więc nie ma tak, że znajdziemy sklep i nagle o, budujemy budynek do pustelnika, tylko znajdziemy sklep, a potem jeszcze 3 dni spędzamy, żeby wybudować coś dalej. Co oczywiście samo w sobie jest dosyć nieprzyjemne. Legowisko?
Bogin losu.
Chyba legowisko. Brzmi jak coś dla wilków, niedźwiedzi czy innego tego typu tałatajstwa. No wilki i niedźwiedzie to nie są. Ja, czy wy macie razem 300? Nie macie razem 300. O nie. Prawie. Gdybym rzucił siłę. Ale skąd mogłem wiedzieć? Siłę Witara, czy to jak to się tam nazywa? Ale skąd mogłem wiedzieć? Dobra, ubij tego, bo on jest... A zresztą alchemik jest, ma tę samą inicjatywę. No ale wiadomo, że nie będzie wcześniej. Do tego trzeba by mieć farta, a ja takowego nie posiadam. Nie mam takiej umiejętności. Niestety. Dobra, jest droidka. Jest góral, jest alchemik na wyższym życiu. Dobra, ale są złota i jest kantyczka Wotana, czyli obrażenia zwiększania 50%. To jest piątopoziomowy, prawda? To jest chyba piątopoziomowy czar. Silny całkiem. Masz B, masz wszystko w sumie, nie tylko berło. Mietek, czy ty nie dostaniesz zaraz jakichś czarów na mordę tego górala? Nie wiem. Mamy dużo eliksirów, więc potionków, więc nie będę żałował. Dajmy alchemika naprzód, ma więcej życia. I szukajmy sklepu. O, sklep.
To znalazłem. <laughs> Chociaż akurat teraz na dwa najbliższe budynki mielibyśmy pieniążki już dzięki ruinom. Ale to na przyszłość mi, żeby wyposażyć Yatahali w jakąś armię. Poulepszać miasta i tak dalej, porobić złodziei. Do złodziei to jeszcze trochę, bo na razie budujemy codziennie, więc nie mogę zrobić gildii. Nie jestem mistrzem gildii, tylko mistrzem wojowników. I muszę przyznać, że to się przydaje. Czarów byśmy nie używali, piątopoziomowych raczej, bo po braży nie potrzebowaliśmy tych. Co tam jeszcze jest? Globalny pancerz. To jest fajne, bo się łączy ze zwykłym pancerzem, ale jest drogie i tak dalej, i tak dalej. A regeneracji używaliśmy dużo. Dobra, skoro atakujemy samo serce armii Mortis, upewnijmy się, że mamy wszystko, co konieczne. Zapewne napotkamy najprzeróżniejszych strażników. Ty, przetrząśnij kupców zamieszkujących tę ziemię i zobacz, co uda ci się zebrać. Tak jest. Oszczędzaj te magiczne wywary i zwoje. Będziemy ich potrzebować dla ochrony, jeśli chcemy oblegać miasto Mortis. Nie da się przewidzieć, jakież to plugawe bestie przyszykowało na nasze przybycie. Czyli my faktycznie będziemy oblegać stolicę. Ekscytujące. No to synek jest zdecydowanie potrzebny, bo ten pancerz jest wysoki. To jest złodziej przecież. Wy nie macie innych nielatających. No jak nie macie innych nielatających, to nie są legiony, tylko imperium. O czym ja gadam w ogóle? O czym ja w ogóle mówię? Oczywiście, że mają inne nielatające. Wszyscy poza rycerzem i Suelem mają. Są nielatający. No, a budujmy browar królowo. Weź tamtą skrzynkę.
Czego?
Mietku, mój drogi. Ile ty potrzebujesz? 850. To mniej niż olbrzym. Niewiele, ale mniej. 12 mniej. No to według prawa budynek należy ci się pierwszej. Według prawa to tutaj nie ma prawa walczyć z takimi przeciwnikami, proszę państwa. No co to w ogóle jest? Trzy niedźwiedzie szybsze od Mietka. No ma złodziej, to niech się rozbija o Mietka po prostu. My pójdźmy w tę stronę, bo w tę stronę było to imperium.
Na chwałę klanu!
A imperium nas atakuje. Dobra, mam już wzmocnienie na stałe, czyli alchemik już działa normalnie. Ała. Chwila, ty umrzesz sobie. Chyba że się wyleczę. No jak zawsze brak leczenia odpowiednio szybkiego daje się we znaki. Przestań, Piotrze, tak robić, dobra? Będę ci wdzięczny, jak przestaniesz to robić. Walnij w niedźwiadka. Już nie ma znaczenia, on wszystko dobije. Na dwa hity wilka nie dobije.
Tego tylnego wilka to nie zabije. I ten tylny wilk to se uderzy i zabije mi. No i super, dobra, po co ja go... Ach, po co się w ogóle staram? Ze złej strony stał góral, co ja w ogóle robię? Ech, dobra, no to jednak góral sobie poczeka jeszcze chwilę. Weź się ogarnij, Piotrze. O, diament. Dobra, ja bym zrobił sobie już rózgacza. Skik prosił, żeby był rózgaczem. O, króla czarownik. Niech będzie, no co. Nikt inny się nie zgłosił, tak jak mówiłem. A nie chcę innym ludziom dawać rózgaczy bez powiedzenia, no bo jednak to nie każdy chce być rózgaczem i wzdychać.
W imię przodków!
Skoro Skik ma taki fetysz, to proszę bardzo. Ja nie mam z tym problemu. Jestem tolerancyjny w miarę.
W imię bogini losu!
No. Więc kontynuujmy. Uuu. No to ciekawa informacja. Tylko w tym sęk... O nie, aj, miał się rozbić o mnie, a się wdarł na Skika. To nie ma znaczenia, i tak oni wiedzą, co mam. I kolejny rycerz Pegazów. I demonica z drugiej strony. Ajajaj, ajajaj, no wyskakują ze wszystkich miejsc. I nie wiem, co mam z tym zrobić. 200. Dobra, placówka dla górala. Idealne miejsce do przesiedzenia wakacji. A wiem, Mietek, że ty nie masz wakacji, ale nie bądź tak niemiły, niektórzy mają. Ork, góral, champion. Są nieulepszone jednostki.
Na chwałę klanów!
Wygląda dość bezpiecznie. Na klanę chwałów. Góralu, bądź pierwszy, proszę. Dziękuję, zabij go, proszę. Dziękuję. Kulka lodu spadła i się rozbiła, rozbijając przy tym jego życie. Dobra, teraz musimy w szybkim tempie 3 budynki zrobić. Sztandar wiszący na tej ścianie ma magiczne właściwości. Powinniśmy zabrać go ze sobą. Inicjatywa. Niepotrzebne bardzo.
20 może byłaby ciekawsza. Czy na pewno byłaby ciekawsza. 20 byłaby dość ciekawa, ale też bez przesady. Czy ten da się przejść? Owszem. Czy my chcemy z wami walczyć w tym momencie? Tak, wy nie jesteście levelowani, więc zginiecie na hita. Od mietcika. A nie, wy jesteście levelowani. Czemu ja tego nie zauważyłem? I ty oczywiście musiałeś być pierwszy. Ty już nie musiałeś być, ale ten musiał. Oczywiście. No i nie wiem, co w związku z tym. Alchemik level up. Plus 5 życia, czy coś takiego, 15. Jakaś tam skromna liczba. Tortiomenta. Tortiomenta. Szanse trafienia i to mocno zmniejsza. Całkiem przydatne. Skik, zabij go. Żeby mnie nie męczył. Wojowniczy różkacz. I weź tę manę. Mamy pieniądze, nie mamy czasu, ale mamy pieniądze, więc spokojnie możesz stawiać rózgi. Już mamy chyba na wszystko. No nie, no mamy tylko na ostatnie. No nie, no nie mamy nawet na wszystko. To może nie powinienem tak szastać, bo potrzebujemy tutaj 1500 i tutaj 1500 i tutaj 7,5, 750. Może Piotrek troszkę nie szastaj. Jednak. Ten sztandar jest dobry na sprzedaż. Kurczę, za blisko podszedłem, zaraz może mi umrzeć królowa. Głupio by było stracić królową w taki sposób. Gdzieś tam sama sobie poszła w jakieś odludne miejsce. Okej, właśnie dostałem bardzo dziwną wiadomość. Dobra. Sorry, że się tak zakołapućkałem, ale po prostu to była ważna wiadomość bardzo i musiałem odpisać. Ale to już przeszłość. Już jestem... Ja to by ktoś umarł? Błyskawica była jakaś, były jakieś czary ofensywne puszczane. Faktycznie wszyscy są ranni.
Jest najemnik, jest jakiś rózgarz. Dobra, schowaj się w mieście. Nie będziemy go ulepszać, posiedź tam dzień. Potem cię spróbujemy wyleczyć. Ty też dostałeś jakimś czara? Nie, to jest akurat rana po złodzieju. Bo krasnolud nie jest ranny. Nie wiem, co ty masz w sobie, pewnie jesteś groźna. Groźny Isuel. Nie żegluga, tylko lodowy filar. Tak jakoś. Rzucaj. I wbijamy.
W imię Wotana!
Giermek. No to w porządku. Zginie zanim Isuel się ruszy. Dobra. No możesz usunąć tę rózgę jutro.
Jestem!
Królowo. Wiesz co, ja bym ciebie odsunął jednak trochę. Dopóki nie dostaniesz jakiejś obstawy podstawowej, chociaż nawet ci tego miotacza nie dałem. Dobra. Mietek śpi, więc my też chodźmy spać. Dziękuję serdecznie za uwagę. Zapraszam na jutro i dobranoc.